Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie makowiec. Makowiec na kruchym cieście, ketogeniczny. No to co? Działajmy! Składniki na nasze ciacho takie jak właśnie widać. To teraz wrzucamy do miski i zagniatamy. Tak, tak, to bardzo ważne, aby mąka była mąką migdałową odtłuszczoną. Jeżeli na opakowaniu nie pisze mąka migdałowa odtłuszczona, to znaczy, że wasza mąka migdałowa jest po prostu zwykłe zmielone migdały, tłusta bądź półtłusta, a ma być odtłuszczona, więc zwróćcie na to uwagę. Dobra, tak wygląda zagniecione ciasto. Jak się mocno klei, to możecie dosypać jeszcze właśnie mąki migdałowej odtłuszczonej. Ciasto dzielimy na dwie części, większą, mniejszą i obie lecą do lodówki. Składniki do masy makowej prezentują się tak. Teraz wszystko leci do garnka. To leci wszystko na piec. Na wolnym ogniu mieszamy. Jak będzie za gęste, dodajemy troszeczkę wody. No, u mnie chyba jest trochę za gęste, więc dodamy wody. O. Wykładamy papierem do pieczenia. Jak dobrze dopasować papier do pieczenia do foremki? Otóż bierzemy papier do pieczenia, wodę, robimy kulkę z papieru do pieczenia i zanurzamy w wodzie. Tak, moczymy papier do pieczenia, robimy pranie. <laughs> Tak, rozwijamy i super nam się, zobaczcie, dopasowuje do naszej foremki. Taka szmatka się zrobiła teraz z papieru. No elegancko Wam powiem, elegancko. Dobra, na spód naszej foremki wykładamy nasze ciasto, tą większą część. No i zobaczcie, spód wyłożony, to teraz leci masa makowa. Na masę makową ścieramy pozostałą część ciasta, które jeszcze siedzi w lodówce, ale wyciągniemy. I tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, jakieś pół godzinki, czterdzieści minut. No zobaczymy, bo każdy piekarnik piecze inaczej. Leci do piekarnika. No i zobaczcie, pół godzinki i ciasto gotowe. Teraz ciasto leci do wystygnięcia u mnie na balkon, albo po prostu zostawcie, aż wystygnie i zrobimy lukier. Ekspresowy lukier, sok z cytryny, erytrytol zmielony, mieszu, mieszu i lukier gotowy. No i czego chcieć więcej? No i co? Pozamiatane, ciasto zrobione, wyszło super. Jeżeli zrobisz, pochwal się na grupie Keto Czary Heksa Warzy na Facebooku. Proszę, tu jest link. I co? Do następnego razu. Pa!